Spotykamy się w restauracji Chicago z okazji trzecich urodzin grupy Fat Bass, a z nami...
Patryk Misiewicz.
Seaven.
W-Jay.
I got you.
Panowie, może opowiedzcie coś o sobie, tak naprawdę w którym momencie waszego życia zrodził się pomysł na utworzenie grupy Fat Bass i jak to wyglądało od początku, jak się poznaliście?
Na początku to byłem tylko ja i Mr. Matt, nieobecny, Dominik Matyla. No i on był początkującym producentem, ja chciałem zacząć jakoś promować jego muzykę i tak się to zaczęło. Stopniowo coraz to więcej dochodziło. Dzisiaj się do nas sami zgłaszają, także jakoś to się kula.
W tym momencie jak konkretnie wygląda wasza praca i gdzie można was zauważyć, usłyszeć?
No, w różnych klubach w Polsce można nas zauważyć, no, w całej Polsce można tak powiedzieć. Ogólnie pracujemy, każdy u siebie ma jakieś tam swoje studio, jedni mają większe, mniejsze, każdy sobie pomaga. Wiesz, na przykład robimy razem muzykę, to wysyłamy sobie materiały i mówimy, że na przykład o, to zrobimy tak, to zrobimy tak, to pójdzie lepiej i na przykład podsyłamy Patrykowi. Patryk też dużo rzeczy wie na temat muzyki, choć sam producentem nie jest i też potrafi nam podpowiedzieć, słuchajcie, a może zrobimy to tak i to pójdzie lepiej, nie? Żeby to po prostu miało takiego kopa w klubie, wiesz?
Cóż jest waszym takim azymutem, celem w działalności grupy?
Dążymy do tego, żeby nasza grupa, no mam nadzieję, powiększyła się jeszcze bardziej o ambitnych producentów, żebyśmy jeszcze zaistnieli w większej ilości klubów, bo widzimy, że nasza muzyka, no bez takiego, nazwijmy to, chwalenia się, ale słychać, widać, że jest grana już
No praktycznie wszędzie.
wszędzie, no można to powiedzieć, że naprawdę wszędzie, w większości klubów w Polsce, więc mamy nadzieję, że będziemy mogli się spotykać w liczniejszym gronie, z większą liczbą fanów, bo już naprawdę fajny fanbase rośnie, fatbass, fanbase. <laughs> Fajni klubowicze, naprawdę fajne reakcje z klubowiczami są, widać, piszą do nas, są chętni, płytki, smyczki i tak dalej, ludzie, koszuleczki,
O, koszulki też na przykład, nie?
Gadżety jakieś.
no już ludzie pytają, no nie mamy jeszcze tego, ale ludzie się pytają, więc już widać, że coś zaiskrzyło i na pewno dążymy do tego, żeby zacieśnić tą właśnie reakcję między nami a klubowiczami, nie?
No i klubowiczami, no.
To jest akurat najważniejsze, bo bez tego to niestety my jesteśmy dla nich, oni są dla nas, prosto.
Jak jesteście w stanie podsumować te 3 lata pracy?
No to ja powiem tak, osobiście, no to na przykład cały tydzień, jak wiadomo, jest praca, nie? I po pracy przychodzisz do domu, wiadomo, wykąpiesz się, ogarniesz wszystko tego, idziesz, no, siadasz przed komputerem i myślisz, kurczę, a może dzisiaj zrobię jakiegoś czasu, no. <clears throat> No i bierzesz pomysły, słuchasz, co tam nowego w świecie muzyki i mówisz, o kurczę, może coś pod ten styl zrobię, ja za chwilę wychodzisz ze własną inspiracją, mówisz, o, mam fajne dźwięki wykręcone i mówisz, o, to muszę złożyć jakoś w całość, no i siedzisz, czasami to ci może zająć kilka godzin, Możesz to zrobić na przykład w 2 godziny albo tam na przykład w 15 i zrobisz naprawdę fajny kawałek, a czasami no to nie jest tak, że numer zrobisz ogólnie z dnia na dzień, nie? To jest, przynajmniej u mnie osobiście, to jest tak, że jak jest szczał, to 2-3 godziny i może być na przykład cały numer zrobiony, później mastering, cała panorama i wszystko. A ogólnie czasami nawet cały tydzień pracujesz nad jednym numerem, aż w końcu mówisz sobie, dobra, chwila przerwy, żeby wiesz, świeży umysł mieć do tego, no i po prostu, żeby jakieś nowe pomysły. Albo pytam się Patrykowi Podesie, czy mu się podoba, czy w ogóle mam coś takiego zrobić. Jak on stwierdzi, że jest okej, no to też z tym działam, podsyłam do innych producentów, czy do Mata, czy do AC Luka, których niestety dzisiaj nie ma. I oni też, wiesz, zawsze coś dopowiedzą. Każdy ma jakieś doświadczenie i mówi, o tutaj może dodać coś tego, a później już wychodzi na to, że możemy też coś wspólnie zrobić. A pytałeś się, czy się tak spotykamy. No niestety każdy ma trochę do Leszna. Na przykład ja osobiście mam bardzo blisko, ale na przykład tutaj I.GOT.U czy Seaven to trochę kilometrów mają i to też tak każdy z nas, można powiedzieć, że pracuje, czy też ma dziś granie, albo na przykład AC Luke czy X-Men są rezydentami w Heaven w Zielonej Górze, których serdecznie pozdrawiamy. No i oni też nie mają na przykład wolnego weekendu, nie? Że wiesz, wieczorem na przykład by mogli się w piątek, sobotę spotkać tego, tylko jadą do klubu, grają i robią swoje, nie? Także no czasami to wczoraj, o trzecie urodziny nasze, to było takie, no pierwsze takie wielkie spotkanie, można powiedzieć, całej grupy.
Pierwszy, no.
Z czego jesteśmy bardzo dumni, bo naprawdę wczorajsze urodziny w Heaven w Leszno to myślę, że chyba jedna z lepszych imprez w tym roku.
Przejdą do historii.
No, przejdą do historii pewnie. Przyjechał Kometa, kto tam jeszcze był z tych wszystkich takich...
Mati.
Mati też był, co przyjechał z koszulką, bo prowadzi bardzo fajną akcję.
Mati, no jest... Akcję
Charytatywną.
Akcję charytatywną i zbiera podpisy od wszystkich DJ-ów i producentów, żeby się podpisali na koszulce i ona będzie przeznaczona z autografami na po prostu licytację dla jakiegoś tam chyba chłopaka, nie?
charytatywną, tak. Chłopaka, no, chorego chłopaka, tak.
Tak.
Żeby po prostu to wystawić, teraz w okresie postu chciał chyba, nie?
Tak jest, tak jest.
W okresie postu to wystawić, żeby za jak największą sumę to poszło, żeby go wspomóc i z naszej strony to jest bardzo fajna akcja, nie?
No, nic to nas nie kosztuje, a może pomóc chłopakowi?
Nic nie kosztuje, a może pomóc komuś, nie?
No.
Zdecydowanie też motywujące jest takie coś,
No.
No.
że coś, co robimy się komuś podoba, uderzamy do kogoś i no jednak ludzie <clears throat> chcą nas, podoba się to.
Ktoś przychodzi do nas, no. No.
I taka akcja, którą przeprowadził właśnie Mateusz wczoraj, mi naprawdę bardzo się fajnie zrobiło i przyjemnie.
I wspieramy takie pomysły przede wszystkim.
Wspieramy zdecydowanie, no bo w sumie ja takie rzeczy to widziałem kiedyś tylko w telewizji, że
No.
No.
jakieś akcje charytatywne, podpisywanie jakichś koszulek, czy jakieś takie tego typu akcje.
No.
A powiedzcie mi w pewnym momencie między słowami gdzieś tam przebiło się słowo kosztuje. Zatem czy z tego tak naprawdę są jakiekolwiek zarobki, czy jest to bardziej takie bezinteresowne hobby?
No ja powiem tak, pieniądze
Nie grają roli tutaj.
nie, to wiesz, fajnie jest to, że ty robisz to, co kochasz. Jedziesz grać do klubu, twoja ciężka praca po prostu wychodzi na to, że się opłaca, nie? Że wiesz, ktoś to docenił i jeszcze masz przyjemność z tego, że grasz przed tyloma osobami w klubie i widzisz, że oni na to reagują, lecą z tym wszystkim, nie? I jeszcze za to dostaniesz pieniądze, bo tak naprawdę to jest twoja ciężka praca w to włożona i też to doceniasz, nie?
To jest spełnienie marzeń, nie? Bo tak naprawdę nikt nie wie, ile to jest pracy włożonej.
No. Produkcja.
Jeden utwór 3-minutowy to jest kilkadziesiąt tysięcy godzin spędzonych czasami.
No.
Czasami, no mówię, tak jak W-Jay powiedział, jeden utwór można zrobić 12 godzin, a czasami ja na przykład utwór, który wydałem, robiłem 6 miesięcy. To był mój pierwszy wydany utwór, który gdzieś tam poszedł. Nie mam z tego żadnych pieniędzy na razie, no bo nie mam tych, nie można mówić tu o żadnych kwotach, ale mówię, jest to takie spełnienie, że mówię, czuję się
Czujesz się spełniony, o.
Tak.
No, przede wszystkim.
spełniony, bo siedzę i ludzie nie wiedzą o tym, że to jest te kilkadziesiąt tysięcy godzin. Oni myślą, że to jest po prostu wcisnąć przycisk i piosenka jest gotowa. Oni myślą, że tak nagle założyliśmy sobie fanpage, tak nagle zrobiliśmy sobie jakąś tam ilość fanów i tak nagle wlecieliśmy do jakiegoś klubu i gramy. To nie jest tak. Ja na przykład no, nie jestem długo w interesie, że tak nazwę to. 3 lata i to jest 3 lata ciężkiej pracy. Grożono mi 3 razy wyleceniem ze szkoły.
Nie tylko tobie. <laughs>
No właśnie, nie? Niezdane matury, coś tam, coś tam. Problemy rodzinne, problemy zdrowotne, nikt o tym nie wie, nikt o tym nie mówi. Wszyscy myślą gwiazda, ale tak naprawdę prawda jest taka, że to są hektolitry potu, hektolitry łez i godziny spędzone w domu, bez rodziny, bez znajomych. Najczęściej są to poświęcenia właśnie tego typu, co jest najgorsze, odbija się na psychice, ale wtedy widać, czy to jest pasja i czy to się robi z miłości do muzyki, czy dla pieniędzy.
Czy dla pieniędzy, proste.
To jest proste. A widzę, że nasza ekipa jest tak zżyta, tak zgrana i co jest fajne, że każdy jeden producent w naszej grupie ma taki swój specyficzny styl, który łączy się w całe fat bass i mam nadzieję, że my w przyszłości pociągniemy ten polski clubbing, który niedawno był oceniany na totalnym spadku, totalnym dnie, a widzę, że to się naprawdę w fajnym stopniu rozkręca i mam nadzieję, że jak tu dzisiaj siedzimy i nasza ekipa, której niestety nie może być z nami, tak będziemy widzieli się jeszcze wkrótce u Was, ale już w większym gronie i z większym doświadczeniem.
Że pociągniemy. No. No oczywiście i co najważniejsze, że każdy ma osobny swój styl, a nie wiesz, że my robimy fat bass, jest tylu DJ, tylu producentów i że to nie jest jeden styl, że na przykład jeden gatunek muzyki robimy, tylko każdy ma swój specyficzny styl. Jedni robią, że tak powiem, cięższe numery, inni lekkie po prostu brzmienia, nie? Ale które też idą w klubie i to jest właśnie, tak jak Gaciu wspomniał, fajne połączenie tego wszystkiego.
Zatem gdzie można was posłuchać? Mam na myśli różne źródła muzyczne, jak i również kluby.
No ostatnio na przykład, jak to było w styczniu, jechaliśmy do klubu Arena Kokocko i zadzwonił do nas nasz znajomy do mnie i do Mr. Mata i mówi, że akurat nasz remix leci w radiu, nie? No i faktycznie chyba to było Radio Jelenia Góra, o ile się nie mylę, 105.8. No i faktycznie leciał nasz Driftwood Freeloader, co zrobiliśmy. No to taka pierwsza akcja w sumie, co tak usłyszeliśmy o tym. Gdzieś no, we wszystkich klubach w Polsce, tak już wcześniej wspominaliśmy, swoje podcasty robimy dla Patryka Fat Bass, które są wrzucane do internetu. Na naszym fanpage'u Fat Bass, na naszym fanpage'u na przykład moim W-Jay, Seaven, I.GOT.U, czy tam ktokolwiek inny, to wszystko się rozprzestrzenia w sieci. No, YouTube, SoundCloud, kto ma jeszcze z nas też Mixclouda albo Twittera.
YouTube, SoundCloud, to są to takie najbardziej znane źródła. No.
No i pierwsza płyta, to właśnie jest ta, które wczoraj rozdawaliśmy na imprezie w Heaven w Lesznie oraz dla tych ludzi, którzy je wygrali. Nie? Mamy tutaj właśnie od niektórych, niektórzy się podpisali na płycie, co byli, tutaj płytka jest, wszystko.
No. Jest to kompilacja, no zrobiliśmy utwory specjalnie na te trzecie urodziny.
No. No.
Są to utwory oryginalne, czyli nasze autorskie od A do Z.
Od A do Z cała produkcja.
No, zrobiliśmy, każdy zrobił swój, żebyśmy mogli jakoś celebrować razem z naszymi fanami, no trzecie urodziny.
No. No, to właśnie ta płyta. Trzecie urodziny, Fat Bass.
Każdy dał coś od siebie, od serducha.
No.
Zdecydowanie fajna aktywność była odnośnie właśnie tej płytki,
No.
Klubowicze naprawdę chcieli, nie?
bo zainteresowanie było ogromne.
Na pewno.
Konkurs bardzo fajnie też przebiegał. Właśnie.
A to nie ostatni konkurs. <laughs>
A nie, a to właśnie nie ostatni.
Oczywiście.
I teraz
W planach jest jeszcze dalej.
jeszcze dalsza produkcja tego wszystkiego, żebyśmy wydali płytę kolejną, swoją. Prawdopodobnie termin w tym roku na pewno.
W tym roku na pewno.
Na razie nie chcemy mówić jeszcze kiedy, żeby to wszystko ustalić, bo to tak nie jest łatwo, tak jak już wcześniej wspominaliśmy właśnie z Egaci czy Stevenem, że siadasz do numeru i nagle masz pomysł i robisz ciach pach, nie? To wiesz, jak będziesz wiedział, że to jest to, to wtedy wyjdzie, nie?
Nie ma co dawać ludziom
Na siłę.
Nadziei jakiejś, no.
a w ogóle nie ma co robić bezsensownych numerów, trzeba konkrety słać, nie?
<laughs> Konkrety, no.
No a co jeszcze? Jeszcze będą gadżety. Jeszcze, to jest
Jeszcze będą gadżety,
O, oczywiście.
najważniejsze, będą gadżety, dlatego bo dużo, dużo, dużo osób też się pytało o to.
o, gadżety będą.
Będą gadżeciki, koszuleczki, wszystko fat bass.
Koszuleczki już są tutaj.
Chłopaki elegancko już reprezentują Dealer Creativity.
Chłopaki mają akurat dzisiaj. No.
Będzie robione.
Jakie trzy słowa kierowalibyście teraz do swoich fanów?
Przede wszystkim chcielibyśmy im podziękować, że w ogóle są, że nas wspierają i żeby po prostu dawali nam jeszcze więcej motywacji do tego, co robimy, nie?
Motywacji.
To najważniejsze. No i co? No, jak będzie gdzieś fat bass, no to przybywajcie, jak najbardziej, no. Jeszcze w liczniejszych gronach.
Bierzcie swoje matki, ojców, babcie, dziadki, wszystko. Wszystkich busy pakujcie, przyjeżdżajcie fat bass, bo taka moc zdarza się tylko kilka razy do roku.